Dzisiaj opowiem Ci o najlepszych telewizorach w rozmiarze 75 cali, bo nie wiesz swojej żonie, dziewczynie, mamie czy babci, że rozmiar nie ma znaczenia. I dowiesz się też, że za 3,5 tysiąca złotych można kupić już tak duży telewizor i mam nadzieję, że widziałeś już moje inne rankingi czy recenzje telewizorów. Jeżeli nie, to zostaw suba, żeby niczego nie przegapić i lecimy z dzisiejszym tematem. Na samym początku skupię się na telewizorze, który przeznaczony jest dla osób, które najczęściej korzystają z serwisów VOD. Jest to TCL z serii C855 i co prawda nie jest to najnowszy model, jest to model z ubiegłego roku, jednak od tamtej pory jest wielkim hitem, a co ważne, możemy go kupić w bardzo fajnej cenie. Na plus zasługuje przede wszystkim jakość obrazu. W testach ten model wypada świetnie, jeśli chodzi o odwzorowanie kolorów i dzięki temu możesz mieć pewność, że swoje ulubione filmy i seriale oglądasz właśnie w taki sposób, w jaki chcieli pokazać je twórcy. Kolejną rzeczą wartą uwagi jest jasność tego telewizora, ponieważ nie musisz się już martwić tym, że na przykład w jasno oświetlonym pomieszczeniu, czy oglądając w ciągu dnia, będziesz miał problemy, żeby cokolwiek zobaczyć na ekranie. No i przede wszystkim jest to mini LED, czyli wysoki kontrast oraz głęboka czerń. No nie jest to jeszcze poziom topowych OLEDów, ale granica jest bardzo cienka. Kolejnym ważnym elementem telewizorów do VOD jest system Smart. I w tym TCL-u jest to Google TV. Ja cały czas powtarzam, że moim ulubionym systemem Smart jest właśnie ten, a jest ku temu kilka powodów. Przede wszystkim to, że one działają stabilnie i się nie zacina. Kolejnym powodem jest to, że mam tam praktycznie dostęp do wszystkich aplikacji, które mnie interesują, a może nie do końca to, że mam do nich dostęp, tylko mam pewność, że one nie znikną. No bo w przypadku innych systemów, na przykład ze względów licencyjnych, może się okazać, że za jakiś czas jakaś aplikacja zniknie, a tutaj mam pewność, że to się nie wydarzy. No i za ten telewizor nie zapłacisz milionów, bo 75 cali kosztuje aktualnie jakieś 7800 zł, czyli o 1000 zł mniej niż w dniu premiery. W przypadku telewizora dla graczy postawiłem na Samsunga, a dokładnie na model Samsung QN95D. Jest wyposażony w ekran mini LED. Ja miałem okazję już grać na QLEDach, mini LEDach i OLEDach, no i nie zdziwi Was, że te ostatnie, czyli OLEDy, wypadają w tej kwestii najlepiej. No ale jeśli chodzi o OLEDy w rozmiarze 75 cali, one są już dosyć drogie, dlatego też ostatecznie postawiłem na mini LEDa. Kolory są żywe i nasycone, a czerni to czerń, a nie odcienie szarości. Co prawda, tak jak w poprzedniej sytuacji, nie jest to poziom topowego OLEDa, ale wciąż jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Na plus zasługuje także podświetlenie, które w telewizorach mini LED jest bardzo równomierne, dzięki czemu nie masz na bokach efektu na przykład przybrudzonego ekranu. Bo wyobraź sobie, że grasz w takiego Diablo 4 czy nowego Dooma i na brzegach zamiast detali ukrytych w cieniach masz przyszarzoną mgiełkę. W tej sytuacji tego nie doświadczysz. Sama technologia wyświetlania to jednak nie wszystko. Warto też powiedzieć o tym, że ten model wyposażony jest w gniazda HDMI 2.1, dzięki czemu jeżeli podłączysz konsolę aktualnej generacji, to wyciśniesz z nich pełen ich potencjał. No i jeżeli podłączysz mocny komputer, będzie to dokładnie tak samo. Jeśli chodzi o częstotliwość odświeżania w tym telewizorze, to 144 Hz, więc idealnie do dynamicznych i szybkich produkcji.
Sugerowana cena na dzień dzisiejszy to między 8 a 10 tysięcy złotych. Link do najlepszej oferty znajdziesz oczywiście gdzie? W opisie. Podobnie jak w poprzednich rankingach, jeśli chodzi o sport, mój wybór pada na Sony, a konkretnie model X90L. I dzieje się tak nie bez powodu, bo poza tym, że gwarantuje świetny obraz, to świetnie radzi sobie z ważną kwestią, jeśli chodzi o sport, czyli upscalingiem treści. Jeżeli oglądasz dużo sportu, to doskonale wiesz, że transmisje Full HD to norma. Jeśli chodzi o takie 4K z prawdziwego zdarzenia, to na razie nie mamy na to co liczyć, dlatego też producenci wzięli sprawy w swoje ręce, no i jest upscaling, czyli jest transmisja Full HD, a on skaluje ją do 4K, tak żebyś ty mógł tylko usiąść i mieć lepszy obrazek. Częstotliwość odświeżania w tym modelu to 120 Hz. Możesz więc zapomnieć o efekcie smużenia, czyli poświacie, która pojawia się za szybko poruszającymi się obiektami. Cena to około 7,5 tysiąca złotych. Link do oferty oczywiście gdzie? W opisie. A jak chcesz telewizor 75 cali, ale nie chcesz za niego płacić więcej niż 3,5 tysiąca złotych, no to masz szczęście, że trafiłeś na ten film. Więc zostaw suba, łapkę w górę i komentarz, a ja już Ci mówię, jaki model wybrać. Jest to Hisense 75U6NQ. Co prawda nie jest to najnowszy model tego producenta, ale wciąż dostępny w wielu sklepach. No i umówmy się, 75 cali za tyle pieniędzy, no nic lepszego nie znajdziesz. Ja bym się zdecydował na zakup tego telewizora w momencie, kiedy szukałbym sprzętu do takiego codziennego użytku. No bo jeżeli przede wszystkim grasz, to te 60 Hz może być nieco za mało, ale do oglądania filmów, seriali czy tradycyjnej telewizji jest to w zupełności wystarczające. Zastosowano tutaj technologię Miniled, więc możesz liczyć na solidny kontrast i fajną czerń. Bardzo dobrze działają tutaj też algorytmy związane z lokalnym wygaszaniem, więc nie będziesz miał problemów z tym, że wokół na przykład jasnych obiektów będzie pojawiała się poświata. Jeżeli zależy Ci przede wszystkim na jakości, albo na przykład w większości przypadków grasz, no to wybierz lepiej jeden z modeli, o których mówiłem przed chwilą. Natomiast jeżeli dla Ciebie liczy się tylko i wyłącznie cena, a koniecznie chcesz mieć 75 cali, no to lepszego niczego nie kupisz. Na koniec zostawiłem model, który aktualnie całą swoją konkurencję zostawia w tyle. Ja miałem okazję widzieć go na żywo i powiem szczerze, że gdybym miał wolne 25 tysięcy złotych, to ten model stanąłby w moim salonie. Jest to najnowszy LG z serii G5. I co prawda musiałem troszeczkę nagiąć zasady, bo jest to 77 cali, ale nadal jest to ten sam segment. LG OLED G5 to najwyższy i najlepszy model z tegorocznego portfolio producenta. I na uwagę zasługuje przede wszystkim jasność, bo w testach udało się osiągnąć wynik 3000 nitów. I co prawda było to w pomiarze punktowym, ale nadal robi to ogromne wrażenie. No dobra, ale co to oznacza dla Ciebie, czyli osoby, której nie obchodzą cyferki, a to jak to się w rzeczywistości ogląda? Miałem okazję obejrzeć na nim fragment filmu oraz pograć w Cyberpunk 2077 i powiem Wam z ręką na sercu, że to wyglądało fenomenalnie. Jak przystało na OLEDy, czernie są tutaj doskonałe, a wysoki kontrast sprawia, że wszystkie detale w cieniach są bardzo dobrze widoczne.
No i co najważniejsze, jasne obiekty nie są tutaj prześwietlone, więc nic nie wygląda nienaturalnie. Jeżeli zależy Ci na tym, żeby mieć u siebie w domu najlepszy aktualnie dostępny telewizor, a nie przeraża Cię cena, no to nic lepszego na rynku nie znajdziesz. I to już wszystkie proponowane przeze mnie modele w rozmiarze 75 cali. Jeżeli uważasz, że jakiegoś tutaj brakuje, no bo na przykład Ty masz go w domu, a ja o nim nie powiedziałem, to zostaw komentarz i tam będziemy sobie dyskutować. Zostaw też suba, zostaw lajka, ale jak interesują Cię inne rozmiary, na przykład 55 czy 65 cali, no to zapraszam do obejrzenia rankingów. A jeżeli chcesz się więcej dowiedzieć o samej technologii Miniled, Qled, OLED czy LED, no to zapraszam do filmu, w którym więcej mówię na ten temat. Z mojej strony to tyle, do zobaczenia, cześć!